Siema, napady z randomami, a więc lecimy. A więc tak, ciche obrazy. Zobaczmy, jak nam pójdą ciche obrazy. Dobrze, jesteśmy w środku.
Metal detector's up ahead. You'll need to find the fuse box on the side of the unit, take it out with a stun gun, and get through before it recovers.
Okej.
That's it.
Nawet nie musimy bić.
Shorted. Quickly, get through! Heads up, C C T V ahead.
Tak szczerze.
The stun gun should disable the camera for a while. Or go old school and time your run.
Ja bym w ogóle poszedł tam.
All right, that camera just went down. It'll be back online soon. And remember, if you bring down too many at the same time, they'll hit the alarm.
Serio, nie musimy ich bić.
Remember, these people aren't idiots. If you fry too many cameras at once, security will know something's up.
Już to tylko tych.
Quicker than hacking it. That's how we like it.
Uuu.
Heads up, C C T V ahead. The stun gun should disable the camera for a while.
A, już myślałem.
Or go old school and time your run. We should get away with that one, but take out one more camera and they'll know something's up.
Już myślałem. Że właśnie w ostatnim momencie po prostu zdążył w niego strzelić. Ale jednak nie. Jednak, jednak nie.
On the side of the unit, take it out with a stun gun and get through before it recovers. That's it. Shorted. Quickly, get through! Heads up, C C T V ahead. The stun gun should disable the camera for a while. Or go old school and time your run.
Dobra. Ja to tutaj szybko zraszuję.
Easy as that.
Hmm. Jako że zrobił dostawy do Gana, będzie można go tam ciągnąć.
Nice shot. Heads up, C C T V ahead. The stun gun should disable the camera for a while.
Będziesz otwierał mi dzienny utarg.
Or go old school and time your run.
Spoko.
Hey, before they go to the vault, today's takings are stored near where you are.
W sumie przyda się dzienny utarg do czego innego.
It's up to you, but might be... All right, that camera just went down. It'll be back online soon. And remember, if you bring down too many at the same time, they'll hit the alarm. After you. Remember, these people aren't idiots. Okay, here we are at last, the lower level. Naturally, it's heavily guarded.
No, akurat zdecydował się iść na drugą stronę. Trochę niefajnie, albo bym powiedział nawet i bardzo niefajnie. Eee... Dobra, to już tam się tym zajmie.
You're So close. See that security checkpoint? The man trap is just beyond it. Well, he's not ringing the alarm.
Głupcy, jak tam nawalał takie full auto.
See that? That's your man trap, so pay attention. You'll have to swipe both vault key cards simultaneously at separate control panels. That unlocks the system, but even then, we can't open both the inner and the outer doors simultaneously. Everyone needs to get inside so we can close the first door and then open the second. We need one person with a vault key card at each terminal. Let's go!
Nie zwróciłem uwagi, jaką on tutaj posiada rozkład, jeżeli chodzi o hajs, więc nie wiem, jaki dobry jest haker wzięty.
The art will need to be cut out of its frames.
Chyba siedmioprocentowy na to wychodzi.
Shouldn't affect the value much. Go! Good news.
Okej.
Seeing as we stayed under the radar, we have a little
Ogólnie między pięcioprocentowym a siedmioprocentowym hakerem jest to zaledwie różnica tylko i wyłącznie sześciu sekund. Także... Albo sześciu tylko, albo aż, tak naprawdę, ale da radę z tym pięcioprocentowym na spokojnie zrobić obrazy, więc na luzie. Dobra, jako że B jest tutaj u mnie, on pójdzie na C. Ja otworzę przez ten czas, bo może zdąży przyjść po prostu tutaj.
seconds before the failsafe alarm, so make the most of it. twenty seconds.
Dobra. Wyjdziemy. Chyba powinniśmy wyjść.
Gas incoming! ten seconds!
No.
We're still under the radar.
Tutaj akurat przy tym hakerze on by z tym gorszym byśmy nie zdążyli wyjść.
Perfect. Perfect! Is the mother lode!
I właśnie tych sześciu sekund zabrakło. dwa miliony dwieście jest? Jakim cudem? Przecież wynieśliśmy wszystko ze skarbca. A to jest poziom z czaszką.
You really cleaned up down.
Nie wiem, nie mam pytań.
You know, if we pull this off, it'll be the crown jewel of my career. <laughs> The hardest achievement on the console of life.
Boty się zgubiły.
You did good down there. This is gonna be a nice little payday and a whole lot of smug satisfaction. <laughs>
Co się z tym gościem dzieje? O nie, ile kamera mnie tu widziała, ale nie wykrywa.
Listen up, we have bad news and good news. The bad news is they did a spot check on the vault, so they know it's been robbed. The good news is they have no idea who or how. <laughs> The cops are on their way, but you can still make it out undetected if you do exactly what I say. If you're caught now, the shit really hits the fan. Must be tiring running around with all that loot. <laughs>
Dobra, otworzę ci, dzienny utarg masz. Sobie właź. A ja się tutaj tym zajmę gościem.
I've missed this.
Dobra, wszystko jest wyczyszczone tak naprawdę już. Nikt, nic, nikt już tutaj nie przyjdzie. Więc można przebiec po prostu. Zastanawiam się szczerze ten łup. Czy on się zepsuł? Przecież to były dwa hakowania. Na pewno się zepsuł. Nie ma taki, nie ma takiej opcji. Albo mi się zepsuł pokazując ten łup, a normalnie na finale będzie to pokazane. Nie wiem. Nie mam pojęcia. Dobrze.
You should avoid the bulk of the cops this way.
Mhm.
The only thing that matters is making it to your ride.
Chcesz iść stadionem. No dobra, to idziemy stadionem.
Remember, they know the vault's been hit, but they don't know who you are or where you are.
Też ja bym poszedł po prostu na prawo, ale...
They have patrols sweeping the whole place, and all the civilians have been evacuated. So if they see you, they'll know it's you.
Ale już nas zauważyli.
So just stay out of their way, keep your cool, and get to the buyer. The driver has the getaway car in position.
Dobra.
I've pinged you the G P S. Get to the buyer, don't bring the cops, and we're home free.
No, to jest zdecydowanie dłuższa droga, jeżeli uciekamy na cicho, nie idąc przez tamten patrol. No ale dobra, to jest twój napad, więc decydujesz, jak, jak go robimy tak naprawdę. Ja się tylko mogę dostosować, tutaj jestem tylko... No... W przypadku akurat. Dobra, ty weź samochód, bo ja go nie chcę prowadzić. Nie wiem, gdzie ty chcesz jechać. Mam nadzieję, że pod helikopter, chociaż. Na to wygląda, chyba jedziemy po helikopter. O, to jest w ogóle straż pożarna. Aha, bo Jezus, jaka teleportacja.
O. Trochę postrzelam, tylko fajnie byłoby trafić w nich, a nie w koło. Dobra, ci się zbili. Um. Dobra, damy radę. Na spokojnie. O. Trochę życie schodzi, mocno życie schodzi. Połowa życia, prawie całe życie. Niepotrzebnie trochę przez ten patrol ktoś przejechał, można było bokiem. Mamy cały ogon teraz ze sobą. No dobra, na razie żyjemy. Szybko po helikopter, skaczemy. I odlatujemy. Dziwny strasznie jest ten łup, będę musiał zobaczyć koniec, bo to i był napad czaszką. Ja robiłem przecież dwa hakowania i od razu mieliśmy zero żyć i wychodziłoby na to, jakbyśmy nie wzięli jednego obrazu ze środka. Co prawda nie było to zrobione najszybciej, jak to mo- mogło być zrobione, ale jest duża szansa, że będzie nawet i dodatkowo elita. A więc sprawdziłem sobie dokładnie właśnie to nagranie, o co chodziło z tym brakującym obrazem i nie, w skarbcu rzeczywiście zabraliśmy wszystko. Niestety nie widziałem, co on robił, ale prawdopodobnie przy jego, jak on podnosił te obrazy, prawdopodobnie wtedy się to zbagowało. Nie mam pojęcia, w każdym razie jest to bardzo dziwne, ale coś po prostu się zepsuło podczas podnoszenia obrazu i nie naliczyło, żeśmy go rzeczywiście podnieśli. Tylko żeby się teraz o żadne drzewo nie rozbić i dobra, i już jesteśmy. <laughs> Chyba ja mam elitę. Chyba ja, ja tak wyglądała moja postać. Nie, moja... On ma elitę. E, e, znaczy elitę, platynę. A, był restart, no to elity nie będzie. No tak. A i tak chcę zobaczyć podsumowanie, bo... Coś mi tu po prostu dziwnie nie pasuje, abyśmy nie wzięli jednego obrazu po prostu. A skarbiec był cały wyczyszczony. Będę musiał to dokładnie przejrzeć, bo naprawdę mnie ciekawi, czy rzeczywiście nie, wzię nie wzięliśmy jednego obrazu?
Nie mam pojęcia. W każdym razie e, był sobie ze mną ten oto tutaj koleś, Nickcraft. Jak dobrze pamiętam, był to akurat random, którego miałem w znajomych. Bo ogarniał napad. Także to byłoby na tyle w tym oto odcinku. Zapraszam na następne, do następnego, cześć.